Minecraft Dungeons z ekipą powraca w drugim sezonie.
Witamy wśród żywych. <laughs>
Apokalipsa Plus. Ostatnia szansa!
Szansa.
Ej, ale zróbmy to, co?
Ej, dobra.
Nie.
Nie rozdzielajmy się.
No zróbmy to, przydałoby się.
O Boże, dużo ich tu jest. Ała.
Ojeny.
Uwaga, uwaga, dajemy, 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 dajemy. Nie, creeper!
Więcej śmieszkowania.
Jak się rzuciliśmy teraz.
Jak zwierzęta lecą.
Mu.
<laughs> Mu.
Czemu?
Nie, to było pierwsze zwierzę, jakie mi przyszło do głowy, naprawdę.
Mu.
Co jest grane w ogóle?
DLC. Oj, ktoś tam chyba się zamknął. To ja się zamknę w drugim. I teraz komu pomóc, komu pomóc?
Dać pszczoły. Nie.
O, do mnie idzie.
<laughs> Ała, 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 utkłem.
I co najważniejsze, więcej Topolololo.
La ta pa la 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 la. Ta pa la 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 la.
Wolololololo.
Co również istotne, regularnie. Odcinki będą się pojawiać na zmianę u mnie i u Topolo. U Topolo w soboty, u mnie w środę. Pierwszy odcinek pojawi się u Topolo w sobotę 26 marca, także nie przegapcie.
Tak się gra z ekipą, oh yeah!